Szlaki przeciera szef, a stres tym większy, że to pierwsza przygoda z krwiodawstwem.
Pierwszy raz oddawana krew, no przede wszystkim lęk, yy, no taka obawa, co będzie dalej czy później, czy organizm <clears throat> to wytrzyma. Także uczucie takie no, ogromne, ale pozytywnie. Po oddaniu czuję się dobrze i jakby nie ma tutaj żadnych, na ten moment nie odczuwam żadnych złych objawów, także zachęcam wszystkich do oddawania, ci, którzy się boją.
A bać się nie ma czego, bo cały zabieg trwa zaledwie kilka do kilkunastu minut i polega na pobraniu krwi ze zgięcia łokciowego. Wcześniej oczywiście oddanie próbki, wypełnienie ankiety i wizyta w gabinecie lekarskim. W nadleśnictwie Trzcianka chciało i mogło osocze oddać osiem osób. Wszyscy przeszli COVID dziewiętnaście.
Dzięki Bogu faktycznie nie były to jakieś e, trudne przypadki. Ale po pandemii wiele osób zdecydowało się oddać krew. E, Wśród leśników e, był bardzo duży odzew. Zawsze staramy się być tam, gdzie potrzebna jest pomoc.
A ta cały czas jest w cenie, szczególnie teraz, gdy statystyki zachorowań pikują w górę. O oddawaniu osocza ozdrowieńców szczególnie często słyszeliśmy jesienią podczas drugiej fali epidemii. Wówczas popularne stały się choćby wyjazdy organizowane przez samorządy do Poznania, gdzie na separatorach oddzielano osocze z krwi dawcy. Trzcianeccy leśnicy korzystają z innej możliwości. W lokalnym punkcie w Czarnkowie oddają tak zwaną krew pełną. W taki sam sposób jak zwykle oddają ją krwiodawcy.
My z takiej krwi po przeprowadzeniu procesu preparatyki uzyskujemy osocze właśnie przeznaczone do leczenia chorych na COVID dziewiętnaście i pozostałe składniki krwi, które, te, które są również wydawane do szpitali do leczenia innych chorych.
Dzięki czemu jeden dawca może wspomóc co najmniej trzech pacjentów. Co najmniej, bo to ilu zależy od bardzo indywidualnych uwarunkowań. Dopuszczenie tej metody pozwala na oddanie osocza bez konieczności udawania się do Poznania. Wystarczy się zgłosić do lokalnego punktu krwiodawstwa, na przykład w Czarnkowie lub w Pile, a tu w nowej lokalizacji. Od wtorku drugiego marca już nie w szpitalu przy Rydygiera, a przy Alei Wojska Polskiego czterdzieści trzy, w tym samym budynku, w którym znajduje się N F Z.